Jak pozbyć się fatalnego zauroczenia oraz przywiązania do niewłaściwych osób w mniej niż w 6 miesięcy? Proszę Państwa, bez znaczenia, co jest naszą substancją uzależniającą, czy to jest butelka, czy to jest magiczny proszek, czy to jest ta niewłaściwa osoba, która nie odwzajemnia tego, co my inwestujemy, postępowanie terapeutyczne, odwykowe jest identyczne. To znaczy, że idąc na odwyk od fatalnej, przemocowej relacji, my potrzebujemy nasz przedmiot, tak, przedmiot naszych westchnień zostawić przed drzwiami odwyku. I dlaczego te terapie, kiedy kontynuuje się tą relację, nie działają? Właśnie dlatego, bo my chcemy, tak, postawić grubą kreskę i nie wracać do przeszłości i nie retraumatyzować się kolejną szansą daną niewłaściwej osobie, bo nam zabrakło kompetencji, kiedy myśmy tą osobę do naszego życia wpuszczali. To też powtórzę jeszcze raz, jeżeli ja chcę skutecznie odciąć się do upiorów przeszłości, ja potrzebuję upiora, co zrobić? Zostawiać przed drzwiami odwyku. Czy można wyprostować sobie kręgosłup psychologiczny po takiej relacji? Absolutnie tak, pod warunkiem, że ja mam ogromną determinację, bo w trakcie każdego odwyku to, co się wydarzyło, będziemy pamiętać te cudowne chwile, a te niefajne będziemy wypierać. To też serdecznie Państwa zapraszam, żeby porozmawiać o swoich wyzwaniach, o tym, co jest normalne, co jest nienormalne, bo my tracimy zdrowy rozsądek w momencie, kiedy na szali jest tak dużo, bo im mniej ja dostaję w takich relacjach, tym bardziej ja się uzależniam. Serdecznie zapraszam do zaobserwowania mojego profilu, polubienia oraz udostępnienia oraz przede wszystkim do rozmowy w cztery oczy, bo nic nie zastąpi tej przestrzeni, kiedy możemy się porozumieć i terapia nie ma służyć temu, żebyście się Państwo poczuli lepiej albo żebyście potępiali drugą osobę, czego ona nie robi, co Wam robi, tylko po to, żeby znaleźć dla Was w tym momencie jak najbardziej skuteczne rozwiązania, które zwykle leżą po drugiej stronie strefy komfortu.